Cześć kochani, witajcie w kolejnym vlogu. Właśnie jestem w Galerii Mokotów na parkingu. Przed chwilą byłam na siłowni, stąd mam takie włosy po prostu umyte. Bo jest dzisiaj lampa, dosłownie taki upał, trzydzieści osiem stopni chyba, ja już nie mam siły. Dosłownie się w tej pocę, więc będę musiała zaraz wyjść z samochodu, mimo że sobie puściłam klimatyzację. I przyjechałam do Galerii Mokotów, żeby oddać te rzeczy z Zary, słuchajcie, oraz z Mango. Nie wszystkie z Mango, bo akurat z Mango zostawiłam sobie parę bluzek. Natomiast jeżeli chodzi o Zarę, to muszę Wam powiedzieć, że tylko jedna bluzka, taka biała, przypadła mi do gustu i stwierdziłam, że jednak coś w tych rzeczach jest nie tak. Także <laughs> nie mam szczęścia do tej Zary. Może sobie obejrzę stacjonarnie dzisiaj, jak będę zwracała te ubrania, ale nie sądzę, bo nawet mi się nie chce, szczerze mówiąc, buszować po sklepach. Bardziej Mango do mnie przemawia, bo w tej Zarze nic nie mogę znaleźć. Znaczy wszystko mi się podoba na wieszakach, ale jak już przymierzam, to jednak stwierdzam, że coś jest nie tak, coś tutaj nie pasuje. Dzisiaj jestem w ogóle padnięta. Poszłam spać wczoraj chyba o drugiej w nocy, bo mieliśmy montaż mebli. W ogóle muszę powiedzieć, że jestem bardzo zadowolona z tego serwisu IKEA. Przyjechali panowie, zmontowali wszystko, bardzo sympatycznie i bardzo spoko, kulturalnie mili, czysto, szybko, bez jakichś problemów. No i przez to, że mieliśmy te meble, to musiałam wszystko wynieść najpierw z pokoju. Oni przyjechali trochę wcześniej niż powinni, więc ja już byłam, wiecie, w ukropie totalnym, w ferworze pracy. I chciałam te wszystkie meble, które już tam były, czy tam kosze, zabawki, jakieś domki wynieść, przetrzeć, wszystko umyć podłogę, odkurzyć, przetrzeć listwy, no bo te meble za mm, listwami, oprócz tego, że z tyłu są brudne i zakurzone, to listwy są po prostu w stanie opłakanym, więc chciałam, żeby to wszystko było tak idealnie przygotowane. Wcześniej zrobiłam taką selekcję bez moich <laughs> dzieci, tych wszystkich rzeczy, a potem robiliśmy selekcję razem, no i oczywiście urządzanie. Nie skończyłyśmy tego, one muszą sobie te wszystkie rzeczy jeszcze poukładać, które zostały, więc pokażę Wam, jak wrócę do domu, co się zmieniło i mam nadzieję, że tam jest porządek nadal, bo wiecie, jak to jest z dziećmi. Ja się dosłownie gotuję w tym samochodzie, więc muszę lecieć. Zwrócę te rzeczy i mm, dalej działam. Wrzucę Wam teraz przebitkę z um, tymi skręconymi meblami zmontowanymi, które są puste. Nagrałam ją wczoraj.
To jest ta seria, o której już Wam wspominałam wcześniej we vlogu. Nie wiem do tej pory, jak ona się nazywa. Fritas, Fritidas, Fritadas. Te szuflady są bardzo głębokie. Normalnie w takim zestawie na stronie jest ich trzy sztuki. Ja wzięłam dwie sztuki głębokie, dlatego że już nie było tych mniejszych frontów w kolorze różowym. Biurko jest z pokoju mojej starszej córeczki, że tutaj trzeba... Znaczy ja to przetarłam i chciałam oderwać te naklejki, ale moja córeczka prosiła mnie, żeby je zostawić młodsza, bo chciałaby, aby były widoczne, no bo są jakieś tam ważne, istotne, więc tutaj chcę jej ułożyć książeczki i takie wszystkie rzeczy, które byłyby jej potrzebne i miałaby pod ręką, jeżeli chodzi o biurko. Mamy tą różową szafę.
Która
Moim zdaniem akurat jest bardzo fajna, bo generalnie może ona nie jest zbyt szeroka, ale moja córeczka ma taką mini garderobę jeszcze w pokoju, także tutaj mi wystarczy wszystko to, co jest potrzebne. I chcę nakleić lustro, które kupiłam w Ikei tutaj u jednej mojej córeczki i u drugiej. Ta półeczka jest, no taka powiedzmy na jakieś czapki, kapelusze, ale przede wszystkim koszyki, bo na tym mi zależało, aby łatwo jej było wyciągnąć te ubranka i dostać się do wszystkiego. No i mamy jeszcze takie dwie komody, po dwie szuflady. Tak jak mówię, można sobie na stronie, jeżeli zamawiacie online, bo to też można online zamówić, jakoś tam inaczej rozłożyć. Ja nie miałam za bardzo wyjścia, bo moja troszkę bardzo chciała różowy i dlatego one są dość głębokie i dwie. Te fronty w kolorze różowym były tylko takie duże. Ja kupowałam te meble w Ikei na Targówku. No tutaj mam nadzieję, że to wszystko będzie zagospodarowane i schowane. Przede wszystkim te zabawki, jakieś lalki i inne wiersze. A tutaj jest to drugie biurko, Hemnes, bardzo fajne. Jednak to drewno jest delikatne, bo to jest sosna, najdelikatniejsze drewno, więc to musicie wziąć pod uwagę. Podoba mi się, że ma te wszystkie dziurki, można kable schować. Jest to zdecydowanie wygodniejsze. Tutaj też jest bardzo dużo różnych półeczek, szuflad, nawet taki schowek na dokumenty. Mamy szuflady i tutaj też są szuflady, też takie na dokumenty oraz szafka. Wygląda to ładnie, tylko że to biurko jest ogromne. No i tutaj jeszcze mamy dwie komody Malm, które są w wersji takiej pojedynczej. Można je postawić obok siebie, bo my tak chcieliśmy, żeby te meble były ruchome. Ale można też taką dokładnie komodę zamówić z jednym blatem i połączyć je. Jeszcze wewnątrz szaf chcę przykleić te lustra, też Wam pokazywałam we vlogu. Można kupić różne kształty, różne rodzaje, długości. To wszystko zależy od Waszej szafy. Można je jakoś tam sobie ułożyć większe lustro, mniejsze. Ja wziąłam takie pojedyncze paski, dwa. Jedno kosztowało dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. No i ostatnio też kupiliśmy sztuczne roślinki. Moja córeczka bardzo chciała, dlatego że one w ogóle były na tym biurku w sklepie. Czy one były tutaj?
Jej się spodobały, czy może tutaj, nie wiem, jakoś tak.
Kochani, odzywam się do Was następnego dnia i muszę powiedzieć, że jestem wykończona psychicznie. Nie nagrałam nic wczoraj, bo kończyliśmy to wszystko. Zostały nam takie pieszczoty, jak to mówi jeden pan, który kiedyś kładł mi podłogę i przychodzę do niego i pytam się, no to co, odbieramy, już wszystko wygląda dobrze, możemy ją sprawdzać. I nie, jeszcze potrzebuję jednego dnia, bo takie pieszczoty mi zostały i zawsze jakoś powtarzam ten tekst, został mi w głowie. A ten pan był taki trochę starszy i słodki, taki fajny, poczciwy człowiek i <laughs> zawsze te jego teksty mnie śmieszyły, no i między innymi ten jeden, te pieszczoty, które mu zostały w tych remontach. Jakoś tak przyjęłam i zawsze to mówię z uśmiechem w środku. I jeżeli mnie oglądacie, to wiecie, że ja jestem typem osoby, która wszystko robi powolutku, pomalutku, aż do skutku. Ja nie lubię organizować na przykład y, jakiegoś pokoju, przeznaczać całego dnia na to sprzątanie. Wolę to robić partiami, jeden kąt, koniec, przerwa. Wtedy mam wrażenie, że to mnie jakoś tak nie przytłacza. No ale tutaj w tych pokojach to się zupełnie nie dało, bo najpierw ja zrobiłam taką wstępną selekcję. Mamy. Wiecie dziewczyny, o czym mówię, <laughs> na pewno. Bo gdybym to robiła z moimi dziećmi, to by się zupełnie nie udało. Jedna z moich córek potrzebuje wszystko. No po prostu wszystko jest potrzebne. Każdy papier jest ważny, jakiś papierek od lizaka, bo do prac można wykorzystać, także e, wiedziałam, że muszę zacząć to robić sama. No a druga selekcja była z moimi córkami, a trzecia selekcja to już była, kiedy sprzątałyśmy te rzeczy, segregowałyśmy na przykład, nie wiem, pieski do piesków, koniki do koników i tak dalej. To się coś udało uczknąć, coś udało się wyeliminować, ale to już był zupełnie inny poziom niż kiedy sprząta mama. No ale udało się, słuchajcie, nie wiem jak to się stało, ale się udało. Na szczęście już mamy wszystko za sobą, mam nadzieję, że tam będzie porządek. Na to liczę, chociaż z dziećmi jest różnie, tak jak wiecie. Na razie jest porządek <laughs> w każdym razie, więc pokażę Wam teraz, jak to mniej więcej wygląda.
Jestem <laughs> trochę zasapana, bo powiem Wam, że ostatnio naprawdę bardzo mało śpię. W ferworze odgruzowywania wszystkiego. Myślę, że każdy, kto robił to, szczególnie w pokoju dzieci, to wie, z czym to się je. Przede wszystkim z tym zmęczeniem i tym, że jesteście zmęczone, chcecie iść spać, ale nie możecie zasnąć, dlatego że czujecie, że musicie to <laughs> skończyć. No i tak właśnie było w moim przypadku. W każdym razie tak zagospodarowaliśmy ten słupek. Tutaj są książeczki, jakieś przeróżne teczki, na przykład też dołożone są gry, domek oraz jakieś tam różne bibelotki mojej córeczki. No ale cóż, to jest jej pokój i ona chciała bardzo sobie taką wystawkę tu zrobić. Komoda jest super, ma bardzo pojemne szuflady. Jak widzicie, są tutaj na razie pluszaki.
I myślę, że pomieszkają jeszcze trochę, ponieważ mojej córeczce akurat takie rozwiązanie się bardzo podoba. No i na końcu mamy szafę, która jest bardzo, bardzo fajna. Tutaj jeszcze mamy nawet wolną półeczkę jedną. Muszę powiedzieć, że te koszyki są pojemne, super się je wyciąga bardzo łatwo, więc yy, moja córeczka już nie będzie miała problemów. A to jest to lustro, które właśnie przykleiłam i no, na tej wysokości, na której moja córeczka wszystko widzi i myślę, że będzie mogła już się teraz stroić do przedszkola. Kochani, tak wygląda biurko. Jest piękne, pasuje do łóżka idealnie, tyle że zwróćcie na to uwagę, że to jest naprawdę kawał mebla, jeżeli będziecie zainteresowani zakupem, a to jest generalnie w Ikei dostępne ogólno, to pamiętajcie, że zajmuje dużo miejsca. Trzeba mieć solidny kąt na coś takiego. No, moja córeczka to już sobie zaczęła układać, także po swojemu to jest jej biurko i oczywiście ma do tego prawo. Ten kotek nie jest w zestawie, po prostu zasłoniłam, bo tam są zdjęcia, które moja córeczka sobie przykleiła. To jest wszystko z drewna. Ta podkładka jest z Centrum Nauki Kopernik. Jak byłyśmy, zabrałam dziewczynki na taką edukacyjną <laughs> przygodę, to wyszłyśmy do tego sklepiku z pamiątkami i mogły sobie wybrać jedną rzecz. I starszej właśnie kupiłam tą mapę polityczną świata. No i jest tutaj dość sporo rzeczy, no ale cóż mogę zrobić. No nie wiem, co z tymi medalami wszystkimi mojego dziecka, ale prawdopodobnie chyba tutaj zostaną, no bo tak najlepiej się prezentują. Sama nie wiem, no to nie jest mój pokój, więc ja nie chcę też tutaj się za bardzo wtrącać.
Jestem, powiem szczerze, bardzo zadowolona z tych mebli, jestem zadowolona z tego wyboru i myślę, że to wszystko fajnie, że wymyśliłam. No wybrałam z tej Ikei. Generalnie te meble można inaczej modyfikować, na przykład szafy możecie sobie inaczej jakoś tam zaprojektować, tak jak te systemy Pax. To, co potrzebujecie do waszego wnętrza, możecie dopasować, połączyć te meble, no ale ja chciałam, żeby one były ruchome, na przykład nie chciałam łączyć tych dwóch komód, chciałam, żeby ewentualnie można było je przestawić, albo żeby w zasadzie wnętrze tej szafy było dopasowane do wzrostu mojego dziecka, więc jest obniżony trochę ten drążek, jakieś tam półeczki i tak dalej, i tak dalej, no bo to zawsze można poprawić, to nie jest problem. Te szafy różowe też można przemalować albo obkleić jakimiś takimi holo naklejkami okrągłymi, zrobić z tego jakieś tam kółeczka, cokolwiek, no to na razie nie jest to na mojej głowie, nie muszę o tym myśleć. Myślę, że za jakieś pięć lat, że cztery lata to będziemy jakoś modyfikować, na razie jest ok.
I jestem zadowolona, wszystko się zmieściło, chociaż w pokoju jednej z moich córek miałam obiekcję, czy to się wszystko pomieści, ale musiało. Ja mam na przykład taką koleżankę, która uwielbia się przeprowadzać i cały czas coś zmienia. Są takie osoby, które urządzają jakieś wnętrze i kiedy już skończą, to czegoś im brakuje i muszą szukać czegoś nowego. I ona właśnie też tak ma. To jest kolejne miejsce, do którego się przeprowadziła, które sobie świetnie zresztą urządziła. To jest zupełnie inny styl niż mój, bo ja, jak widzicie, mam styl dość zobowiązujący. Natomiast jej wnętrze jest bardzo praktyczne z punktu widzenia doświadczenia i ma bardzo mało rzeczy. Jak ja weszłam do pokoju jej dzieci, to byłam po prostu w szoku. Słuchajcie, tam nie ma nic, nic nie ma na wierzchu, wszystko jest pochowane i wszystko jest tak zminimalizowane przez to, że przeprowadzała się, więc to jest idealna tak naprawdę wymówka do tego, aby zrobić porządek, aby czegoś się tam pozbyć, powyrzucać. Bardzo ją podziwiam i też bym chciała taka być jak ona. Chciałabym dojść do takiego etapu w życiu, kiedy nie będę bardzo sentymentalna, bo jestem często sentymentalna. Na przykład są pewne rzeczy, które dostałam od taty. Zupełnie nie chodzę w tych ubraniach mojego świętej pamięci taty. Jeżeli nie wiecie, to mój tata zmarł, jak byłam w ciąży z moją um, córeczką młodszą. No i ja to trzymam, ale w sumie ja w tym w ogóle nie chodzę i trzymam to tylko po to, żeby trzymać. Także chcę się też tego wyzbyć. Dorastam do tego, mam wrażenie. I też wczoraj nawet zrobiłam porządek w garderobie, dość sporo rzeczy odłożyłam, żeby oddać. Także czuję się lepiej, jakoś tak sprawia to, że mam więcej oddechu w każdej tej przestrzeni. Będę musiała się niedługo zająć kuchnią, ale na razie muszę <laughs> odpocząć przynajmniej dwadzieścia cztery godziny od tego sprzątania dzieci. Dobra, kochani, bo się zaczynam rozgadywać. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Dajcie znać, czy macie do mnie jakieś pytania, czy byliście w Ikei, jakie meble mają Wasze dzieci, czy Wy w ogóle macie meble z Ikei, czy macie ten system Pax, czy zrobiliście sobie, nie wiem, jakieś szafy z Ikei, te wnętrza, jak sobie to urządziliście i jakie macie pomysły na organizację. Jeżeli będziecie chcieli, mogę Wam nagrać więcej takich filmów organizacyjnych, bo tak jak mówię, wzięłam się poważnie za robotę i sukcesywnie myślę, że każde moje wnętrze i każdy pokój będzie wyglądał tak, jakbym chciała, żeby wyglądał, a przynajmniej będzie taka ilość rzeczy, jaka chciałabym, żeby była. Trzymajcie się i do zobaczenia, buziaki. Pa, pa!